Hej, witajcie na moim kanale. Dzisiaj się z Wami widzę, słyszę, w sumie wrzucam to dużo później, jak zwykle, niestety. Dzisiaj jest piątego marca. Jak widzicie tutaj dzisiaj macie spotkanie ze mną i z Ksanderkiem, czyli z Zacharym. Nie wiem dlaczego chyba zostawię mu imię Ksander, bo już tak mi po prostu przypadło do niego to, to imię z modelu, że ciężko mi i to co chwila zmieniać, w sensie <laughs> przypominać sobie Zachary, Zachary, Zachary. E, ale tak, Ksander, Zachary. E, słuchajcie, miał być filmik z, ze spacerku, e, takiego już przedwiosennego w sumie, e, ale niestety wylądowałam na kwarantannie. E, co prawda nie byłam chora ani nic, ale miałam robione testy, bo miałam podejrzenie i, i jakby na szczęście okazało się, że to nie był COVID. W sumie szczęście i nieszczęście, ale tak. Więc, więc nie mogłam po prostu wychodzić z domu. Nie czułam się jakoś bardzo źle i tragicznie i, i normalnie bym wyszła na spacer. No ale miałam kwarantannę, <laughs> więc wolałam nie ryzykować spotkaniem policji i albo nieobecnością w domu, bo wiadomo, to są mandaty, więc nie polecam nikomu. Więc niestety tak, niestety spacerku tego, co miało być, nie będzie, nie będzie z tego filmiku. Jest mi z tego powodu bardzo przykro, bo, bo chciałam zabrać właśnie albo y, Miję, albo Emmę. Myślałam bardziej nad Emmą, bo, bo ona ma trochę gorsze to malowanie i, i teraz zimą jeszcze tego tak nie będzie widać jak latem. No ale cóż, tak wyszło, jak wyszło. No ale tak, do sedna. Dziś przychodzę do Was z nowym filmikiem, z małym haulem zakupowym. Byłam w lumpie w sumie tylko, no nie, i, i jeszcze mam jedną rzecz z Lidla, bo słuchajcie, <laughs> zamówiłam nową lalę. Znalazłam model po prostu, który mnie tak urzekł, tak mi ujął za serce, że stwierdziłam, że muszę go mieć i przez jakiś tydzień chyba e, chodziłam, zastanawiałam się, co robić. Pisałam też na Facebooku, że szukam tego modelu e, i w ogóle e, jedna pani miała go na sprzedaż, ale w sumie w dokładnie takiej samej cenie, jak ona mi chciała sprzedać tą, tą swoją lalę, e, która ma tam już trzy czy cztery miesiące, bo była z listopada dwa tysiące dwudziestego. Dokładnie w takiej samej cenie Dostałam oferty z trzech różnych, od trzech różnych artystek, że wykonają mi taką lalę na zamówienie nową. I stwierdziłam, że no nie, no wolę sobie zamówić lalę taką, jak ja bym chciała, z takim kolorem włosów, jak ja bym chciała, z taką gęstością, jak ja bym chciała, w takich odcieniach, jak ja bym chciała, a nie gdzieś tam taką po prostu zrobioną lalę gdzieś i, i ten, stwierdziłam, że to, to się po prostu nie opłaca, bo gdyby była tańsza, no może bym jeszcze to rozważała, a stwierdziłam, że no nie. Poza tym też malowanie tej, tej artystki, której była ta lala, tak nie do końca mi pasuje. Jest taki bardzo... Hmm, na zdjęciach, gdzie te zdjęcia są robione dobrze, wychodzą bardzo takie śniado brudne, <laughs> czy brudne. Takie, wiecie, taki, taki dziwny odcień mają te lale. Yy, więc tak. Więc postanowiłam, że zamówię sobie lalę i jest zamówiona dzisiaj, dokładnie dzisiaj, czyli piątego marca, yy, pani artystka, yy, zresztą pani Marta, e, jeśli już chcecie wiedzieć, a na pewno chcecie, to dzisiaj zamówiła ten model w sklepie, <laughs> więc zanim on dojdzie, to trochę minie. No to ja postanowiłam, mówię, dobra, skoczę do lumpa, bo tam musiałam jeszcze inne rzeczy też poszukać tutaj i, i na bal kolejny, wielkanocny robimy. No to, to tak, to właśnie mówię, skoczę do lumpa i zobaczę, ale zanim do lumpa przejdziemy, to pokażę Wam, co kupiłam właśnie dla, raczej dla nowej lali w, powiedzcie mi, w Lidlu, ojejku, już nie myślę. Kupiłam takie śliczne mm, bodziaki z tygryskiem na pięćdziesiąt pięćdziesiąt sześć. Słuchajcie, one kosztowały sześć złotych chyba. To jest takie słabe światło, ono jest taki bardzo blady, żółty, taki między beżowym a żółtym, słuchajcie. W ogóle będą <laughs> będą super wyglądały, myślę, że i na nowej lali, i tutaj na Ksanderku. One są trochę długie, no bo zawsze są długie te z Lidla, ale co tam. Więc tak, więc z Lidla tylko to, yy, bo reszta była w sumie droga i nie było też rozmiarów, słuchajcie. Jak już mi się coś podobało, to było dziewczęce, a ja raczej to będzie chłopiec kolejny, więc będzie dwóch chłopców tym razem. A ten, albo były za duże. Albo za duże, albo dziewczęce. Dobra, słuchajcie, i teraz przechodzimy do lumpeksu. Yy, pokażę Wam wszystko w sumie, <laughs> co też, no, dobra. Ojejku. Kupiłam taką opaskę, co prawda ona jest czarna, na rzep. Ja sobie tutaj chyba ją zszyję po prostu i nie wiem, czy zostawię czarny, yy, Czarny pasek. Czy po prostu od, odetnę tą kokardkę, odpruję ją stąd. Yy, I, i co? I przypnę do jakiejś innej opaski, bo to też w sumie może być, słuchajcie, mucha. O, na przykład tak. Nie? Proszę bardzo. I Ksanderek ma muchę. No ale też może być opaska, więc zobaczymy, może ją po prostu przerobię. I tak. Yy, więc opaska. Następną rzeczą jest, słuchajcie, słuchajcie, nie mogę w ustawieniach zmienić tego nagrywania przez osiem minut, więc jeszcze raz tutaj tak, tu Wam pokazuję buziaki z niebieską lamówką w ciufcie autka i ciufcie autka i gwiazdki. O, takie śliczne, też będą na nową lalę. Nie powiem Wam, jaki to model, będzie niespodzianka. I też pokazywałam, słuchajcie, taki pajacyk z łapkami, nie drapkami, w sensie wywijanymi rękawkami i strażą pożarną. Zobaczymy, na którą lalę będzie, czy na tą, czy na tamtą. Następną. W sensie, czy na Ksandera, czy na... Yy, nie powiem. <laughs> I taki czerwony yy, bodziak. Tylko muszę go wywinąć, bo jest na lewej stronie. O. Dobra, też ma wywijane rękawki i taki zwykły czerwony, o, z autkiem. Mm, jest malutki, jest na, słuchajcie, do, na pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia jeden i jedna czwarta incza, czyli w sumie niby na Ebbę, czyli na Noaha, ale ja tu widzę, że to na stówę, słuchajcie, by było na nią za małe, w sensie zbyt obcisłe. No, więc na pewno będzie na Ksandera. A jak nie na Ksandera, to na tą nową lalę, a jak nie, to może pojedzie, słuchajcie, z Karą do nowego domu, bo ja nie uważam, że auta są tylko dla chłopców. Jak byłam mała, to się bawiłam samochodami z moimi braćmi. No i oprócz tego kupiłam, słuchajcie, w lumpeksie takie kapciuszki, ale to już nie dla moich lal. Takie kapciuszki, rozmiar cztery, będę też je prała. I takiego wielkiego pajacyka. O. I zaraz się zaczniecie pytać, dla kogo to. A to dla mojej bratanicy. <laughs> Słuchajcie, ma półtora roczku. Teraz tu patrzę, że jakaś plamka jest. Mam nadzieję, że się śpierze. Spierze. Mam, ma półtora roczku i jak zobaczyłam tego pajacyka, to mówię, kurczę, muszę jej wziąć, bo jest po prostu genialny i prześliczny. Yy, więc tak, wzięłam, zobaczymy, czy będzie dobry, <laughs> bo rozmiar jest na półtora roku do dwóch lat, ale no, różnie to bywa z tymi rozmiarówkami, jak sami wiecie pewnie.
No i dobra, i to tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Nie wiem, jaki to będzie film. E, może dopiero z box openingu nowej lali, która nie wiadomo <laughs> kiedy przyjedzie, może dopiero za miesiąc. E, albo w jakimś innym. Jeszcze zobaczę, co będę e, nagrywać, bo na razie nie mam pomysłu. Jak coś mi przyjdzie do głowy, to na pewno nagram i też dawajcie znać w komentarzach, co tam u Was słychać i, i czy byliście już na kwarantannie, <laughs> czy nie, bo, bo myślę, że już większość z nas była chociaż raz kiedyś na kwarantannie. I też jak długo, bo ja byłam w sumie tylko kilka dni, ale tak naprawdę już miałam dość po prostu takiego totalnego <laughs> zamknięcia w domu, więc współczuję osobom, które były na przykład te dwa tygodnie albo dłużej. No. <laughs> Dobra, słuchajcie, to tyle, już koniec mojego gadania. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Zostawcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, zachęcajcie innych też do subskrypcji, jeśli Wam się podobało. No i to tyle. Pa, pa!
Hej, dogrywam ten filmik do poprzedniego filmu. Będą to ciuszki dla nowej lali. Przyszła do mnie paczka, niestety nie mogłam w tym czasie mówić. Słuchajcie, miałam takie zapalenie gardła. Potem się okazało, że to COVID, więc tak, przeszłam kowida. I też no, miałam domowników w moim mieszkaniu, w moim domu i nie chciałam jakby tam gadać. No i nawet nie mogłam, słuchajcie, po prostu. A więc tak, zamówiłam, słuchajcie, ciuszki z O L X-a. Pan mi dał tutaj dodatkowe takie gratisy, na przykład te właśnie te skarpetki, łapki niedrapki, yy, czapeczkę. To wszystko, słuchajcie, dostałam gratis. Yy, z Cool Cluba to jest czapka. Yy, tak. Yy, pan mi je dał gratis, się pytał, w jakim wieku kiedy się urodzi dziecko i w ogóle. <laughs> Więc nie wyprowadzałam go z błędu, no bo ja nie lubię gdzieś tam tak chwalić się na, na, na O L X-ie, że, że to dla lali, bo nie wiem, co ludzie pomyślą. Yy, nie jestem jeszcze aż tak otwarta. Tutaj właśnie takie super spodenki, ogrodniczki z lewkiem na zero trzy miesiąca. One trochę, słuchajcie, są zafarbowane, więc się boję je w ogóle, bałam się je wrzucić do prania, no ale wrzuciłam. Yy, I kolejna rzecz to jest yy, taki pajacyk biały, gładki. Yy, tak, no mówię, bo one były w gratisie do tego, co zamówiłam. On jest na, słuchajcie, na jeden miesiąc tam było. Yy, nagrywam głos oglądając filmik, więc yy, tak, bo dopiero teraz można powiedzieć, że mogę gadać. Tutaj jest taki kaftanik, yy, z grzybkami, z kwiatkami. Bardzo śliczny, bardzo mi się podobał, ale oddałam go już do wyprawki jakiejś lali, bo dogrywam ten głos uf, dwa miesiące prawie później. No i kolejny taki w sumie rampers, nie rampers, pajacyk, nie wiem jak to nazwać. Napiszcie w komentarzu, jak to się nazywa. Taki super żółty. Będzie pasował na moją nową lalę. Będzie pięknie w, niej, w nim wyglądać. Dobra, przepraszam, bo musiałam zakasłać. E, tak, i to jest na Tiny Baby. E, co jeszcze? Tutaj, no właśnie, i to jest to, po co zamawiałam. Słuchajcie, zapłaciłam za to chyba dwanaście czy piętnaście złotych. To jest z Lupilu e, taki rampersik mm, bez nóżek. Minusem jest to, e, że jest na guziczki. I on jest na pięćdziesiąt pięćdziesiąt sześć. I minusem jest to, że jest na guziki, no bo się go ciężko po prostu zapina. Właśnie rozpinajcie, zapinajcie te malutkie guziczki, no masakra. Ale jest po prostu prześliczny na mojej lali nowej. Kolejną rzeczą to też dostałam, jakby to było w gratisie do tam jednej rzeczy, która też zaraz będzie. Taki bodziak kopertowy na pięćdziesiąt i do tego też był taki na pięćdziesiąt bodziak kopertowy jakby w zestawie do tego. I do tego będzie jeszcze jeden pajacyk, słuchajcie, jakby za ten pajacyk zapłaciłam pięć złotych, a te bodziaki dostałam w gratisie do tego pajacyka. Co właśnie teraz widzicie. Te kaczuchy, ptaszki i gwiazdki. On jest też na pięćdziesiąt, to wszystko jest z tej samej firmy. No, tak naprawdę, słuchajcie, zamówiłam od tego pana trzy, pięć rzeczy. Za pięć rzeczy zapłaciłam. Zapłaciłam łącznie około trzydzieści złotych może, bo chyba tak, trzydzieści parę złotych. Razem z przesyłką wyszło mi chyba czterdzieści dwa, no to no trzydzieści parę, czterdzieści dwa złote wyszło za przesyłkę. No i tu mam taki jakby trzypak mm, pajacyków, słuchajcie, z tygryskiem. I one są na pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sześć, tak plus minus, mi się wydaje. Jeden jest taki beżowy z tygryskiem z napisem, drugi jest taki szaro-biały, po prostu w paseczki. I tak sobie widać trochę. One są, słuchajcie, trochę na plecach zmechacone, ale po prostu są tak śliczne. Już cała trójka była w nie ubrana. Pewnie wstawię Wam na koniec jakieś zdjęcie. Jak mi się uda. No i co? I trzeci to jest taki hmm, beżowy, można tak to nazwać, z pomarańczowymi tymi napkami i też w tygryski małe. No mówię, po prostu super, zapłaciłam sto czterdzieści parę złotych i też na rozmiar pięćdziesiąt. No i to by było, słuchajcie, na tyle.